Witam Was, kochani, serdecznie. Piątek, myślę, że przez wielu z nas wyczekiwany. A ja dzisiaj od rana jeżdżę i wiecie co, tak w taki szczególny sposób doświadczam no takiej nadziei w sercu, takiego poruszenia. Pan Bóg mnie doświadcza miłością, takim pokojem, radością przede wszystkim. Jeżdżę i mam banana na twarzy, a tak naprawdę po ludzku to nie mam jakichś szczególnych, wielkich powodów do radości. No wiecie, jest okres jaki jest, jest pandemia. Też się w jakiś sposób zmagam z różnymi problemami, trudnościami. Jak pewnie wielu z Was, finanse w nie najlepszej kondycji, nie takie jakie są normalnie. No oprócz tego też nasza przyjaciółka ze wspólnoty też zachorowała na tego wirusa i już ponad tydzień jest w szpitalu. Jest w bardzo ciężkim stanie, jest podpięta do respiratora. Ten stan się też pogarsza. My całą wspólnotą się nieustannie o nią modlimy. Wierzymy, że Pan Bóg może uczynić cud, jeśli tylko taka będzie Jego wola. Także korzystając też z okazji, chciałbym Was poprosić, jeżeli byście mogli, chociaż króciutko w swoim sercu, w swoich myślach wspomnieć o niej w modlitwie. No właśnie, dlatego no nie ma jakichś wielkich, szczególnych powodów do wielkiej radości, takiej, jaką ja mam dzisiaj w sercu, nie? No to jest niesamowite. Taki właśnie jest nasz Pan Jezus Chrystus. Doświadcza mnie taką radością, takim pokojem w sercu, taką nadzieją, bo On to wszystko, kochani, ma w swoich rękach, nie? On nad tym wszystkim panuje, On jest Panem i władcą wszechświata, także jeżeli będziemy się Jego trzymać, to przejdziemy każdą burzę. Nawet jeżeli będzie ona naprawdę bardzo trudna, to On nam w tym pomoże. On nam to obiecał w swoim słowie. Dlatego też postanowiłem, że podzielę się z wami tą nadzieją, którą mam w sercu, bo to się ze mnie dzisiaj aż wylewa. No i może troszeczkę wyleje się też na was. Może ktoś z was właśnie w jakiś szczególny sposób się zmaga z jakąś trudnością. To niech dzisiaj usłyszy te słowa, które Pan Bóg do niego kieruje. Jest nadzieja, jest Bóg i On to ma w swoich rękach. Tylko trzeba w Nim trwać. Musimy się wspierać, kochani, musimy się pocieszać, podnosić. No i tego wszystkiego chciałbym wam z całego serca życzyć i życzę. Również tym wszystkim, którzy gdzieś tam, bo wiem, że też są tacy ludzie, którzy nie życzą mi dobrze, którzy w jakiś sposób tam się naśmiewają ze mnie. Dzisiaj też przypomniało mi się właśnie, że kiedyś dostałem taką wiadomość od pewnego człowieka, który życzył mi śmierci, który dosłownie napisał, że życzę ci, aby ktoś cię zabił, zamordował, nie? Więc może akurat słuchasz tego, bracie, to tobie i każdemu z was, którzy mi dobrze życzą i którzy mi źle życzą, którzy mnie wspierają i którzy mnie nie wspierają. Wszystkim z was, kochani, życzę całego serca, z całego serca dobra, miłości, pokoju, nadziei, mocy Jezusa Chrystusa.
Na ten weekend i na każdy dzień. I pamiętajcie też o tym, że jesteśmy dla siebie, żyjemy jedni dla drugich i nieustannie wszyscy razem lecimy w stronę nieba. Pomagajmy sobie, wspierajmy się, kochani. Życzę dobra, miłości. A życzę wam tego dlatego, ponieważ was kocham. W ślad za Chrystusem, ponieważ On jest moim mistrzem i nauczycielem. Ucząc się tego od Niego, kocham was. Każdego z was z osobna. A miłość, jak wiecie, to życzenie komuś szczęścia i zbawienia. A tego wam najbardziej życzę, aby każdy z nas dostąpił zbawienia. Trzymajcie się. A i jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał właśnie. Kochani, jutro, sobota, są online rekolekcje. Wspólnota Cor et Lumen Christi, która mieści się w Chertsey koło Londynu, organizuje rekolekcje Wzrost, całodniowe takie, które będą właśnie online. Rok temu leciałem tam specjalnie do Anglii, a teraz wielka łaska, że możemy każdy z nas wziąć, przepraszam, że nie mogę się wysłowić, tak jestem poruszony tą Bożą miłością, która dzisiaj mnie ogarnia, wziąć w nich udział. No i to jest wielka łaska. Nie wiem, czy jeszcze są miejsca, można się zapisać, spróbować jeszcze sprawdzić to. Ja wczoraj na Facebooku udostępniłem link, także sprawdźcie sobie, polecam z całego serca, kochani. To jest no, niesamowity czas, że możemy wziąć w nich udział. To są też rekolekcje właśnie o nadziei. W tak trudnym czasie Pan Bóg chce do nas przyjść z nadzieją. Tylko musimy Mu dać na to możliwość. Musimy właśnie poświęcić Mu trochę czasu. Jutro jest taki czas, kiedy możemy ten czas swój poświęcić. Polecam z całego serca. Ja właśnie w tej wspólnocie na jednych z takich rekolekcji właśnie doświadczyłem niesamowicie Boga i tam właśnie zaczęła się moja wielka przygoda z Panem Bogiem. Dlatego polecam z całego serca. Tyle, kochani, żeby nie przedłużać. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie i niech ta nadzieja w nas będzie. Niech Pan Bóg ze swoją siłą przyjdzie do każdego z was. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Trzymajcie się, pięknego, Bożego, błogosławionego i dobrego weekendu wam życzę. Z Bogiem. Pa!